Artur, Filip, Natalia chcą złożyć. Gdzie, przepraszam, cisz, ciszej, proszę was, no. Sandra, Karol. Z dziadziusiem rozmawiam. Pozdrowienia dla Emilii. Siedemdziesiątko. Siedemdziesiątko, jak mówią, z klasą i z kasą. Teraz to jest czas na smakowanie powietrza, smakowanie świata, na smakowanie Toskanii, Bretanii, no może i Tajlandii, a może Grecji. Piękne miejsca, które czekają. Słońce, cień, ciepło, bliscy ludzie. I ciesz się, chłopie, ciesz się zdrowiem najwspanialszym. Ścisk.
Kochana Emilko, nie myśl, że zapomnieliśmy o tobie. Wiemy doskonale, że Maciej nie byłby tym, kim jest, bez swojej drugiej, lepszej połowy. W podziękowaniu za twój wkład w budowanie kochającej rodziny, za twoją wytrwałość, ciężką pracę, wyrozumiałość i ciepło, którym się dzielisz ze wszystkimi wokół, przesyłam dużo pozytywnej energii. Uściski. Buziaki, pa!